Welcome to the jungle. Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie z mojej malutkiej dżungli i zapraszam na film o moich roślinkach. Cześć, już teraz troszeczkę bardziej poważnie. Dzisiaj serdecznie Was zapraszam na film, do którego przygotowania włożyłam całe serce. Musiałam przesunąć łóżko, musiałam przesunąć całe biurko, żeby pokazać Wam moje zielone piękności, my green beauties. Jeżeli jeszcze kilka miesięcy temu, a czy wspomniałam o tym, że nałożyłam też sukienkę w kwiaty, żeby tutaj się, wiecie, w to tło delikatnie wpasować? Jeżeli ktoś jeszcze kilka miesięcy temu powiedziałby mi, że Agnieszko, zostaniesz kwiatkową mamą, powiedziałabym sobie, że chyba żartujesz, ale się zmieniło dużo rzeczy. Pierwszą inspiracją do tego w dzisiejszym filmie opowiem Wam, zaraz Wam powiem, o czym będzie ten film. Jeżeli będziecie mieli ochotę na więcej, to dajcie mi znać. Opowiem Wam o roślinach, które mam. Opowiem Wam, dlaczego je mam, opowiem, gdzie stoją. Powiem historię, jak to się zaczęło, które roślinki były pierwsze i tak, jak coś mi się jeszcze przypomni, to Wam też o tym powiem. Okej, zacznijmy od tego, że wiecie, że w moim domu potrafiłam nawet zabić kaktusy albo sukulenty. Już wiem, dlaczego to robiłam, już teraz wiem, już się dowiedziałam, wcześniej tego nie wiedziałam. I osobą, która mi uświadomiła bardzo dużo, jest tutaj mój kochany tata, który też jest ogrodnikiem z zamiłowania. I kiedy nas odwiedził kilka lat temu, powiedział, że Aga, powód, dla którego twoje rośliny nie żyją tak jak trzeba, jest po prostu brak światła. I od tamtego momentu postawiłam moje rośliny bliżej okien i rzeczywiście to wpłynęło pozytywnie na ich rozwój i na to, jak się prezentują. Niekoniecznie we wszystkich przypadkach to się sprawdziło, ale o tym powiem Wam też za sekundę. Właśnie zauważyłam, że w jednym z moich kwiatków jest zabawka chłopców, ale to nic. Ten film jest nagrywany bardzo spontanicznie i mam nadzieję, że go pozytywnie odbierzecie, bo to jak mówię, włożyłam dużo serca, wkładam dużo serca w to, co robię i wiem o tym, że wśród Was też jest dużo osób, które kochają się w roślinach i może ten film Was zainspiruje. Jeżeli mieszkacie w domu, w mieszkaniu, gdzie nie ma zbyt dużo światła i jeżeli zależy Wam na tym, aby oczyścić powietrze może roślinami, albo tutaj jeszcze kilka innych powodów jest, dla którego mam te rośliny, to obejrzyjcie ten film i mam nadzieję, że miło spędzicie ze mną czas. Już minęło 2 minuty. Gdzie, kiedy, jak. Okej, zacznę od pierwszej rośliny, którą miałam w domu. Storczyki nigdy u mnie się nie przeżywały, tak? I to jest ZZ Plant, tak? Roślina, która można trzymać ją w jakichkolwiek warunkach. W świetle dobrym, w świetle złym, Nie trzeba jej podlewać za dużo, właśnie tym bardziej im mniej podlewamy, tym lepiej. I to jest mój pierwszy egzemplarz, który, powiem Wam szczerze, kiedyś stał, może pamiętacie jeden z filmów, może gdzieś tutaj zostawię Wam linki, i bardziej okazyjnie wyglądał, muszę się przyznać Wam. Ten niestety egzemplarz to jest ten sam, który już ma kilka lat. Niestety z jednej strony pokazuje nowe listki, czyli oznaka, że całkiem jest mu tutaj nieźle, ale z drugiej strony też tutaj coś mu się psuje. I tak się stało. Tutaj muszę niestety <laughs> trochę popsioczyć na moją mamę, która go przesadziła też podczas ostatniej wizyty i od tamtego momentu on jakoś tak nie potrafi się odnaleźć. Co się później okazało, że czytałam na ten temat dużo informacji i jest to roślina, która bardzo lubi obcisłe doniczki i kiedy mama go przesadziła, on chyba po prostu zwariował i no, korzenie nie rozrastały się tak jakoś jak trzeba. Ja ostatnio znowu go przesadziłam do mniejszej doniczki, sprawdziłam korzenie, nic z nimi nie jest nie tak, ale nie ma tam takich bulw, jak były w przypadku też mojej innej ZZ Plant, którą mam, w kolorze czarnym, to jest odmiana Raven. I tutaj będziecie mogli zaraz zobaczyć, jak tamta wygląda i tamte korzenie były tak obcisłe w tej doniczce, że nie mogłam jej po prostu, myślałam, że będę musiała ją rozciąć, tak bardzo one ściśnięte były. I ja mam taką ogromną nadzieję, przestawiłam go też, stoi teraz u nas w sypialni, że po tym on będzie w stanie, może wróci do siebie. Tutaj jak widzicie, wypuszcza nowe listki, ale niestety są też momenty, które pokazują, że nie jest mu zbyt szczęśliwie. Jakby ktoś pytał, doniczka jest TK Maxa. No i zobaczymy, jak to będzie. Mam do tej rośliny bardzo duży sentyment i podobno jest jedną z najłatwiejszych do uprawy, także trudno ją zabić. Mów do mnie. I jeszcze jeden powód, dla którego moim zdaniem warto jest mieć tę roślinę w domu, to taki, że ona też ma właściwości oczyszczające powietrze. I zwrócicie uwagę, że większość z moich roślin też ma właśnie takie właściwości, dlatego je właśnie kupiłam. Drugą rośliną, która też już mam od kilku lat i która też przeżyła okres buntu, jest moja wężownica, proszę bardzo. I to jest po angielsku właśnie, zobaczcie, Mother of Tongue, Snake Plant, gdyż te liście tutaj wyglądają jak języki węża. I jak widzicie, moja, tutaj się wszystko odbija w tej doniczce. Jakby ktoś pytał, doniczka jest z Ikei, ale nie jestem zadowolona, bo jakoś tak, no ten kolor nie podoba mi się, a ona w środku tutaj jest, zaraz Wam pokażę, bo mam kilka doniczek też z polskiej firmy Forest. I tutaj jak widzicie, ona też gdzieniegdzie wypuszcza nowe pędy. Bardzo wolno jest rosnąca w moim przypadku, tutaj widać nowy pęd. Miała też okres, że chyba ją trochę przelałam. I po raz kolejny jest roślina, która czyści powietrze, która uwielbia, kiedy ją zostawiamy w spokoju i nic z nią nie robimy. Ja ją w tym momencie postawiłam w sypialni, przy łóżku i wydaje mi się, że jest tutaj jej dobrze. Ma dużo światła, znaczy dużo w ciągu dnia, odsłaniam żaluzję, żeby miała jak najwięcej. Ona nie potrzebuje jakoś super, super specjalnie dużo światła, ale to jest generalnie sukulent i moim zdaniem Trochę światła musi mieć. I to jest właśnie powód, dla którego moje sukulenty nigdy nie przeżywały i wątpię, żeby przeżyły, którekolwiek będę miała, bo w naszym mieszkaniu nie ma aż tak dużo światła. One uwielbiają suche i dużo światła. U mnie tego niestety nie ma. I teraz muszę Wam powiedzieć, że jeżeli miałabym Wam pokazywać rośliny w kolejności, które je kupiłam, które mam w domu, to w następnej kolejności by było to. I to jest, słuchajcie, roślinka, która się nazywa Clusia. Bardzo wdzięczna. Ja kupiłam ją w Ikei, ale nie kupiłam ją w takiej formie tutaj w wazie, tylko wypatrzyłam kilka tygodni temu, że tak właśnie można je przechowywać. Czyli oczyszczamy dokładnie korzenie, jak widzicie, moje tutaj całkiem nieźle się mają, rosną nowe, i wkładamy ją zanurzamy korzenie w wodzie. Z tym, że woda to nie może być kranowa, najlepiej jeżeli tutaj wykorzystamy wodę źródlaną albo taką jakąś mineralną z butelki. Bardzo mi się podoba w tej roślinie to, że ma takie super symetryczne, duże liście i powiem Wam szczerze, że ja kupiłam już ją też jakiś czas temu, nie wiem, może z rok, trudno mi określić. Ostatnio bardzo jestem beznadziejna, jeżeli chodzi o określanie czasu, jak dawno ją kupiłam. Tutaj właśnie widzę, że muszę ją przetrzeć, listki się zakurzyły. I ona też tutaj mieszka w sypialni na biurku i też tutaj ma się dobrze. I to jest jedna z niewielu roślin, słuchajcie, z Ikea, która w ogóle rośnie, bo ja nie miałam jakoś specjalnie do nich szczęścia. Nie wiem, czy to tylko moja wina, czy nie, potencjalnie. Nie mówię, że nie, ale jakoś tak właśnie dziwnie było. I teraz on tutaj sobie jest i bardzo dobrze się trzyma. Także jeżeli lubicie kwiaty, coś takiego innego, to oczywiście tutaj ta moja doniczka, ta waza jest z Nexta. Jeżeli macie taką, która kompletnie nie ma tego złotego elementu, tylko jest przezroczysta, też będzie ciekawie wyglądała. I też mi się wydaje, że niedługo przyjdzie kolej, aby tą wodę po prostu tutaj zmienić, żeby ona dostała też tlen, którego potrzebuje, bo woda właśnie też dostarcza tlenu. O tym Wam później powiem za sekundkę. Jeżeli chodzi o rośliny, które kupiłam jeszcze w Ikea, to na pewno muszę wspomnieć o Monsterze. I tutaj też przypomni się moja mama, która rozdzieliła moją na dwie. I tutaj widzicie dwie różne. I nie wiem, znaczy wiem potencjalnie, ale tak myślę, że może się, mam nadzieję, że może to się jeszcze zmieni, że moja Monstera niestety nie wypuszcza bardzo dużo nowych liści, praktycznie co tydzień, co dwa. Miała ten okres taki spokoju, teraz kiedy było trochę cieplej, już jej się polepszyło. I Monstera niestety wypuszcza liścia, ale żadny z nich nie ma dziur. Czyli to jest taka duża roślina pnąca, która w moim przypadku kompletnie nie ma dziur. Ja słyszałam od niektórych ludzi, że na przykład tak się dzieje, bo jest ona młoda, a niektórzy mówią, że po prostu jest za mało światła. Moje stoją cały czas bardzo blisko okna, chociaż słyszałam, przecież jest to roślina tropikalna.
która bardzo lubi wilgoć dużą i wątpię, żeby wszystkie monstery miały dostęp do światła, bo one gdzieś tam przecież właśnie w tej dżungli gdzieś tak pną się, prawda, przy ziemi. Ale moje, no jakoś nie wiem, staram się też, bardzo ważne jest w przypadku niektórych roślin, ja jestem tak szalona, słuchajcie, że ja zrobiłam sobie rozpiskę moich wszystkich roślin i mam do tego też dodatkową aplikację. Aha. I tutaj <laughs> mam właśnie informację, co dodatkowego powinno się robić. I w przypadku monstery ona też właśnie bardzo często lubi zaszać liście, a także lubi czyścić liście. Liście muszą być czyste i monstera też jest rośliną, która ma właściwości oczyszczające powietrze. Ale jakoś tak jak mówię, mam dwie w domu i one takie są, no rosną, ale nie są tak imponujące jak na przykład monstera mojej koleżanki Anity, która po prostu jest gigantyczna i no nie wiem, no zobaczymy, co z nią będzie. Jedna niestety troszeczkę listki jej żółkną. Ta jedyny liść, który mam z dziurami, zaczyna mi żółknąć, nie wiem, powinnam go chyba usunąć, żeby nie zabierał, wiecie, witamin innym liściom, ale wtedy to nie byłaby monstera, tylko wyglądałby jako coś innego. Okej. Kolejna roślina, jeżeli mówimy tutaj, jesteśmy w tym klimacie oczyszczających powietrza, to skrzydłokwiat, który jest po raz kolejny dość łatwą rośliną, jeżeli chodzi o uprawę. Mój jest pokryty tutaj, słuchajcie, cały czas pyłkiem, bo kwiaty właśnie pylą. I ja go kupiłam kilka miesięcy temu i był malutki, słuchajcie, a on rośnie po prostu jak na drożdżach. W tym momencie nie kupuję ciętych kwiatów i postawiłam go na stole, w tym właśnie koszyku. I on tak sobie rośnie, tylko dużo lubi wody i dużo lubi właśnie spryskiwania wody, dlatego robię to dość często. Oczywiście myję też liście. Jest to też roślina, tak jak mówiłam, która ma właściwości oczyszczające powietrze i która cały czas wypuszcza nowe liście. No normalnie mówię Wam, jeżeli potrzebujecie czegoś, co mało wymaga uwagi, a lubicie zielone właśnie roślinki z pięknymi, takimi delikatnymi kwiatami, to jest coś dla Was i to też nie kosztuje, słuchajcie, dużo. Ja też wiem, że część z Was pyta mnie cały czas, gdzie kupuję kwiaty, to może będzie pomysł na inny odcinek, bo zazwyczaj kwiaty albo kupuję właśnie w jakimś centrum ogrodniczym, niektóre kupiłam online, niektóre kupuję w sklepie, w supermarkecie, bo czasami są jakieś fajne, tak? Okej, dobra. Tutaj mam jeszcze przy okazji, jak jestem, mam jeszcze jedną odmianę wężownicy, tak? Tylko to kupiłam akurat w Lidlu. Były w Lidlu i tak mi się spodobała. I tak sobie tutaj stoi, na razie jeszcze żyje, zobaczymy, jak długo to będzie. Podczas pobytu w Polsce bardzo, bardzo spodobało mi się, słuchajcie, kaktusy i pomyślałam, że muszę mieć kaktusy, moja siostra, i kupiłam je. I dopiero później zorientowałam się, że tutaj właśnie znowu włączy się moja zła kwiatkowa mama, bo niestety w moim przypadku one potencjalnie mogą zginąć. Nie wiem, zobaczymy. Kaktusy potrzebują bardzo dużo światła. Przepraszam Was najmocniej, ale domyślam się, że to się stanie kilka razy, bo będę miała za mało miejsca na karcie, nie wiem czemu nie mogę jej wyczyścić. Mówiłam Wam o kaktusach i powodach, dla którego prawdopodobnie nie będą w moim mieszkaniu miały się zbyt dobrze, to z tego względu, że nie mam aż tak dużo światła. Mam te dwa, zrobiłam sama doniczki.
Mam jeszcze jeden. Ta odmiana tutaj to jest Bunny Ears, królicze uszy. Bardzo boli. Jak dotkniesz, to po prostu nie można się tego pozbyć przez kilka tygodni. Dni. Ale boli, uważajcie. Nawet jak przesadzajcie to przez rękawiczkę albo przez jakąś gazetę, bo skubany ten. A ten kupiłam w Polsce. I na razie jest ok. Ale wiecie co? Tak mówię, to jest źle kaktusach. Ale mam tutaj dwa egzemplarze kupione ze 2 albo 3 lata temu. W takim terrarium. Jeszcze zapomniałam <laughs> tutaj zdjąć. Znaczy zapomniałam. Jakoś tak zawsze stało, że nie było tego widać. I one są w terrarium. Nie podlałam je raz. I one cały czas są całkiem niezłe. Nie dotykam ich. Tutaj jeszcze był jeden. Ten jeden rzeczywiście, widzicie, go nie ma. <laughs> Umarł. Ale te jeszcze są. I on stał w najbardziej zacienionym miejscu w tym pokoju. A teraz postawiłam je tutaj na biurko. To zobaczymy, jakim będzie. Czy będzie to, czy wpłynie to na zmianę ich wzrostu? Czy niekoniecznie? Nie wiem, czemu teraz nie mogę tego zamknąć. Już zamknęłam? Nie. Okej, nie dotykam, żeby nie zepsuć. Dobra. Kolejna roślina, która cieszy niesamowicie moje serce i to jeden stosunkowo z ostatnich nabytków, to jest maranta, czyli Prayers Plant. I dlaczego Prayers Plant, dlatego roślina modlitwy, bo ona wieczorem, słuchajcie, składa liście do góry, tu Wam pokażę, i wygląda, jakby się modliła. Zaraz, synku, mama nagrywa film! Ona była o wiele mniejsza też, kiedy ją tutaj przyniosłam, jeszcze nie przesadziłam. Doniczka jest z Forest, jakby ktoś pytał. I ona ma przepiękne atłasowe liście, które są po prostu no cudowne. Kolory boskie. Nie wiem, czemu mój aparat nie łapie tak mocno ostrości. A pod spodem jest właśnie czerwona. Nic, ja tak nie wiem, niektórzy jak pokazują te kwiatki, to takie wyginają i takie szkoda, bo tutaj wiecie. W każdym razie jeden listek nowy tutaj rośnie, a tutaj zobaczcie, zaraz się urodzi też jeszcze jeden. Pięknotka jak nic. Nie lubi zbyt dużego, intensywnego światła, dlatego postawiłam ją na komodę. Mam nadzieję, że tam jej będzie dobrze. I też psikam dość często. Tutaj mam jeszcze jeden egzemplarz, który kupiłam. Aha, i ją kupiłam w Kew Gardens. Muszę Wam powiedzieć, że roślinki, które kupiłam w Kew Gardens, całkiem nieźle się mają. Oprócz jednej, którą zabiłam. Airplant, bo źle podlałam i niestety zgniła. Widzicie? A zapłaciłam za nią 12 funtów. Ale już teraz będę wiedziała na przyszłość. Kolejna roślinka to też jest właśnie, to też jest maranta, tylko inna odmiana. Zobaczcie, jakie ta ma świetne kolory na liściach. I jeszcze mam ochotę na kilka, ale już na razie może nie, zobaczymy. I ona nie ma tutaj nic, żadnego jakiegoś fikuśnego, chociaż też listki są piękne pod spodem tutaj. Zobaczcie na ten wzór. I ona po prostu składa tak rączki do modlitwy. Taka dobra z niej roślinka. No, grzeczniutka jak nic. Czyli tutaj mamy marantę. I jeszcze mam jedną roślinę, którą kupiłam też dość dawno temu i jest to, słuchajcie, palma która też miała oczyszczać powietrze i ona była malutka, ona była o taka, ja ją kupiłam w jakimś tam sklepie ogrodniczym. Tutaj widzę właśnie, że wypuszcza nowego listka i tutaj chyba też wypuszcza nowego listka. Ale dzisiaj, czy tam wczoraj musiałam też obciąć dwa, bo były suche. Nie wiem, czy dlatego, że stoi przy Xboxie i czasami tam może coś na nią, jakieś powietrze dmucha, nie mam pojęcia, ale no jakoś, co tutaj jest? Co to jest? Nie wiem, słuchajcie, co z nią. Wyrosła mi na wzrost na pewno dużo. Doniczka jest z chyba Urban Outfitters, jakby ktoś pytał. I nie wiem, czy Wam wspomniałam, ale też mówiłam o tym, że ona miała oczyszczać powietrze. Nie wiem, te listki są dość małe. I nie podlewam też zbyt często, psikam liście, zwilżam je. Nie wiem, zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy, co tam z nią będzie, nie wiem. Kolejną rośliną, doniczka z TK Maxa, a roślinka to Monstera Mini Monkey Mask. I powiem Wam szczerze, że ja przywiozłam je z Polski. Nie widziałam takich tutaj, teraz już w sumie chyba gdzieś w jednym sklepie widziałam, ale cieszę się, że przywiozłam je z Polski i też ona duża, biedna przeżyła, ale przeżyła. I wypuszcza co jakiś czas nowe listki. To też roślina pnąca. I zobaczcie, ta ma dziurki w nowych listkach. Tutaj widać, one wszystkie są nowiutkie, bo one są takie jasne. I chociaż ta nie ma. O, tylko jeden. A? Uwielbiam, uwielbiam patrzeć, coraz to wypuszcza nowe tutaj też korzonki, także całkiem nieźle chyba jest tutaj ze mną. Ale czasami na przykład zauważyłam, że ma na niektórych listkach jakieś takie plamki i zazwyczaj te rośliny wcześniej, te liście usuwam, żeby tam nic, jakieś choroby nie rozprzestrzeniały. I też w sumie jest w miarę łatwa do uprawy, no bo nic nie muszę z nią robić. Ja tutaj Wam nie wspominam o nawożeniu, takich innych rzeczach, bo nie pora na razie w sumie jeszcze na to, ale po raz kolejny, jeżeli chcecie oddzielny film na ten temat, to też dajcie mi znać, postaram się coś przygotować. Ja Wam tylko pokazuję i mówię, jak łatwo albo trudno jest się nimi zajmować. Jeszcze jedną roślinę, którą już w sumie nie pamiętam skąd mam, słuchajcie. To jest Epipremnum złociste i oczywiście to nie jest roślina, tylko to jest jeden z pędów, który niedawno obcięłam i próbuję teraz rozmnożyć. I całkiem nieźle mi wychodzi. Tutaj widać już korzonki nieźle właśnie rosną. I z tego to też oglądałam filmy i czytałam. Nie wiem, czemu nie mogę zabić ostrości, bo na sukience jest ostrość, ale zamiast na korzeniach. W każdym razie zmieniam tą wodę też regularnie, bo po raz kolejny ona potrzebuje wody, a w wodzie jest tlen i ten tlen po jakimś czasie, wiadomo, zniknie stąd. Dlatego dobrze jest tą wodę jeszcze raz uzupełnić i wtedy to zrobiłam może nie wiem, z 10 dni temu i za jakiś czas już będę mogła na wiosnę też właśnie posadzić sobie do drugiego miejsca. Zaraz Wam też pokażę, gdzie ona aktualnie U mnie jest. Jeszcze jedna roślina, którą kupiłam, nie wiem, kilka miesięcy temu, też ze strony takiej internetowej, z drogerii, z kwieciarni, w której kupiłam w sumie kilka kwiatów i niestety większość z nich niezbyt dobrze żyje w tym momencie, ale mam nadzieję, że to się zmieni. I to jest Philodendron Atom. I też lubi, w sumie miał jeden żółty liść, który już usunęłam i nie powrócił. To jest nowy liść. Tutaj w sumie nie wiem, czy widzicie różnicę w kolorze, bo on jest bardzo, bardzo taki jaskrawy. Te starsze są troszeczkę bardziej zielone. Ten kolor jest mniej intensywny. I podobno to też łatwa roślina do uprawy. Jak na razie nie wiem, zobaczymy. To też mi się skusiło, że kupiłam go, bo podobno można go wyjąć z doniczki, wyjąć go z ziemi i na przykład włożyć go między kamienie i też będzie ładnie rósł. Dlatego między innymi go wzięłam. Jeszcze tego nie zrobiłam. Na razie chyba nie zapowiada się, żeby tak było, ale mówię Wam o tym, jeżeli Wy lubicie taki jazz, to wiecie, to coś dla Was. Tutaj mam kolejną roślinę, którą kupiłam też, słuchajcie, w Ikea wieki temu i ona przechodziła lepsze, gorsze momenty. Teraz sobie stoi, za blisko chyba światła była wcześniej, dlatego gubiła liście. One też są takie dość grube, przypominające skórę. I ja teraz postawiłam go na półce wyżej trochę, tak gdzie nie ma dostępu do jakiegoś super bezpośredniego światła i mi się wydaje, że to było dobre posunięcie, bo całkiem sobie dobrze też tam radzi. Nie pamiętam skąd jest doniczka, ale on wygląda w ten sposób i też chcę też zauważyć, że słuchajcie, nie jestem w stanie Wam obiecać i sobie też obiecać, że za jakiś czas, kiedy ten film pojawi się, znaczy albo kiedy będę próbowała nagrać jego drugą część, kiedykolwiek, że będę miała wszystkie moje rośliny. Też pewnie gdzieś tam Wam o tym dam znać. Mam jeszcze jedną roślinę, która bardzo prawdopodobne jest to, że nie przeżyje w moim domu. To też jedna z nich, które kupiłam w tym sklepie internetowym. I jest to, słuchajcie, starzec zwisający String of Pearls. Bardzo trudna roślina. Moja mama mi powiedziała, że też miała do niego kilka podejść i nic się nie udało jej z tym zrobić. I powód, dlaczego jest tak tutaj intensywnie ciężko. Musi być dobra ziemia, taka do kaktusów, przepuszczająca. One nie lubią zbyt dużej wilgotności, znaczy nie lubią wilgoci właśnie w ziemi. I ja tutaj próbowałam go przesadzić, bo mój był w opłakanym stanie. I wątpię, żeby, słuchajcie, przeżył, bo tutaj ja już widzę, że w tym miejscu, gdzie właśnie, bo podobno bardzo łatwo też się można rozmnożyć. I próbowałam to zrobić. Usunęłam stare elementy, wyjęłam tych kilka kulek i wsadziłam do ziemi, którą kupiłam niedawno też właśnie, specjalną do kaktusów, taką, wiecie, przepuszczającą, lekką. Jeżeli takie nie macie, to możecie zmieszać zwykłą ziemię z piaskiem w proporcjach 50 na 50. I położyłam tutaj kilka, bo jest szansa też, że one wypuszczą korzenie. Ale słuchajcie, nie wiem, wątpię, żeby to się dało, bo bardzo mi się podoba to, jak wygląda, bo jest przepiękna. Widziałam też kilka sztucznych, które wyglądają bardzo podobnie. Można kupić, żeby, wiecie, oszukać, ale no nie wiem. I podobno, aha, już wiem, powód, dla którego u mnie będzie mu niedobrze, ona wymaga niesamowicie dużej ilości światła naturalnego i podobno tutaj ta część właśnie, gdzie one rosną, powinna być jak najbardziej nasłoneczniona. Ja postawiłam go jak najbliżej okna, tego gdzie mam najwięcej słońca. Odsłaniam żaluzję od samego rana, żeby przez cały dzień, przez kilka godzin, żeby mógł się po prostu sobie tam, wiecie, naciągnąć ile trzeba. No a tutaj zobaczcie przykład. Wsadziłam, tak nie wyglądało, wyschło. Nie przyjęło się. Powinnam tutaj z powrotem wkładać. Nawet nie wiem, który to teraz jest. No nie wiem, zobaczymy jak będzie, słuchajcie, ale to może ostatni raz, kiedy się widzimy ze starcem. <laughs> Zerkam na moją magiczną listę i tutaj mam jeszcze fikus, który kupiłam też online, nie pamiętam gdzie. Wiem, że bardzo chciałam fikus, bo podobno to łatwa roślina do uprawy, ale nigdzie nie mogłam znaleźć go stacjonarnie. I zamówiłam online i biedny przyszedł z dwoma liśćmi, dosłownie. Jeden z nich odpadł i myślałam, Boże, już nic z tego nie będzie. I chyba, bo fikus nie lubi, kiedy go się przestawia. Ja go w sumie teraz przestawiłam, żeby zrobić miejsce dla starca, ale mam nadzieję, że tam, gdzie teraz stoi, będzie mu dobrze. I muszę Wam powiedzieć, że zajęło mu kilka miesięcy, żeby zdecydował się na wypuszczenie nowego liścia. Po czym ten liść, który był wcześniej, też już zaczął się psuć, dlatego musiałam go usunąć i w tym momencie ma chyba 3 liście. A widziałam i zapłaciłam za niego dość dużo, z tego co pamiętam. I teraz widziałam ostatnio o wiele piękniejsze okazy właśnie gdzieś, nie wiem, w Sainsbury's za chyba 7 funtów i sobie myślę, kurczę, a ja tutaj się staram z jednym liściem, żeby coś wyhodować, a tutaj piękne są od razu, ale no nie wiem, wiecie, kochamy bezgranicznie. To Wam powiedziałam. Mam jeszcze jedną roślinę, którą też kupiłam w Ikea kilka miesięcy temu, tak przed, może tamte wakacje. I jest to Aeschynanthus, czyli lipstick plant. I to jest roślina, która zwisa, ma zwisające długie liście i w czasie, kiedy kwitnie, ma takie piękne czerwone kwiatki, które wyglądają jak pomadki, jak szminki do ust. I ona nie lubi przeciągów, dlatego przesunęłam ją pod okna. Postawiłam między telewizorem a komodą. I w sumie wydaje mi się, że na razie żyje. Zobaczymy, jeszcze nie jest pora kwitnięcia, zobaczymy, co będzie za kilka miesięcy. Tam okazjonalnie zdarza się jakiś jej żółty liść mieć, ale nie jest tak w sumie, nie jest tak strasznie. Ja kupiłam jeszcze tamtego czasu, słuchajcie, inne roślinki i nie zdążyłam zrobić na mojej rozpis tutaj update, tak? Ale mam aplikację, o której Wam mogę powiedzieć więcej. Sama kupiłam ze swoich pieniążków i jest to aplikacja, która się nazywa, jak ona się nazywa? Planta. I Planta pomaga mi tak jak gdyby mówić, kiedy powinnam moje roślinki podlewać, kiedy powinnam je zraszać wodą, kiedy powinnam je przesadzić ewentualnie, kiedy może powinnam dodać jakieś jedzonko, żeby było im dobrze. Także jest całkiem ciekawe. Tutaj właśnie mi mówi, że powinnam dzisiaj, słuchajcie, Delikatnie. I jeżeli ktoś by się pytał, to mój psikacz jest z takiej brytyjskiej firmy Haws. To jest miedziany. Trzymam tutaj wodę i widzicie, trochę zaczyna się psuć. Nie wiem, czy powinnam tutaj trzymać wodę, czy nie. I mam też tej firmy konewkę. To był mój prezent na walentynki, bardzo romantyczny, ale ja nie potrzebuję innych, takie są najlepsze. Czyli powiedziałam Wam właśnie o tej aplikacji, która mówi mi, kiedy powinnam nawodnić, kiedy co powinnam zrobić z daną rośliną. I tutaj mam jeszcze Spider Plant. Nie pamiętam, jak ona się nazywa po polsku, sprawdzę, tutaj zostawiam Wam link na dole. I ona, to też dostałam od mamy z Polski. I był taki okres, że nic z niej nie było, a później w końcu zaczęło coś się dziać. Podobno też bardzo łatwo do uprawy i też super szybko rośnie i u mnie jakoś tak średnio, słuchajcie, najeżdża, ale mówię Wam o tym, że jeżeli szukacie łatwych do uprawy roślin, to podobno ona też nie jest zbyt wrażliwa, jeżeli chodzi o niedobór światła, co niestety w moim domu jest dość popularne. Kolejna roślina to jest też kupiona z tego sklepu internetowego, która myślałam, że mi umiera i bardzo było dużo liści, słuchajcie, kiedy ona przyszła, bo zależało mi na tym, żeby kupić coś, co będzie pięknie wyglądało w zwisającym tym kwietniku, który tata mi zrobił. I mama mówi, a ja mam tą roślinkę, ona tak super się... I widziałam chyba ostatnio ją też, słuchajcie, w Ikea, jeśli się nie mylę. Ale właśnie ona była zepsuta cała. Napisałam do nich z reklamacją, że dwie roślinki w sumie nie przeżyły i oddali mi pieniążki. Ja próbuję je odreanimować, zobaczymy, słuchajcie, jak to będzie. Za kilka tygodni, za kilka miesięcy, kiedy może zrobię jakiś inny odcinek z tej serii, to zobaczycie, czy mi się udało go uratować, czy nie. Ale bardzo ładnie wygląda i domyślam się, że też ma duży potencjał, żeby pięknie wyglądać właśnie w okolicy okna. Mam jeszcze jedną, którą kupiłam ostatnio w Kew Gardens i ona jest taka malutka, ale już widzę, że pięknie rośnie i ona jest cudowna, bo słuchajcie, ma liście w kształcie serca. I one też, to jest też z tych zwisających, przepięknie, słuchajcie, wygląda. Wiem, że tamtej nie można przelać na 100%, że dobrze zraszać liście, ale nie przelewać i też powiesić ją w dość widocznym, widnym, słonecznym miejscu i powinna całkiem nieźle sobie tam radzić. I moja całkiem właśnie tak dobrze sobie tam radzi. I tak jak powiedziałam Wam też wcześniej, mam jeszcze, czekajcie, czy to wszystko? Chyba tak. I mam jeszcze rozmnażam jedną roślinę, której tutaj na razie nie mam, ale zobaczymy jak, wiesz, wypuszcza korzonki, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I słuchajcie, to tyle. Nie wiem, jak długo ten film trwa, ale to tylko właśnie początek. Nie powiedziałam Wam na pewno wszystkiego, co chciałam Wam powiedzieć. Dajcie mi znać, czy Wam się taki film podobał, czy Czy może macie ochotę na więcej? Ja, tak jak mówię, uwielbiam się zajmować moimi roślinami, to taka moja oaza spokoju. Uwielbiam patrzeć na te zielone punkty w naszym domu i one dają mi taki spokój. Chłopcy już marudzą, bo właśnie się śmieją, że już jesteśmy w dżungli, ale mi to kompletnie nie przeszkadza, bo uwielbiam. Tutaj mam jeszcze jedną roślinę, którą mama mi dała, którą ciężko mi zidentyfikować. Ja powiesiłam ją w terrarium tutaj przy oknie i nie wiem, jak się nazywa, ale całkiem sobie też nieźle radzi, rośnie i terrarium, obawiam się, niedługo będzie za małe na nią. Też Wam pokażę, bo już jakiś czas temu nagrałam film z przebitkami do tego odcinka. Słuchajcie, ja nie wiem, co jeszcze Wam mam powiedzieć. Jeżeli może macie ochotę udzielić mi jakąś rad, coś, wiecie, poradzić, coś może, tylko śmiało, śmiało walcie, ja tutaj, słuchajcie, będę słuchać Was. Kończę, kończę. Do zobaczenia, kochani, do zobaczenia, słyszenia niedługo, pa, pa.